Siemka, dzień dobry, witamy Was cieplutko, serdecznie. Słuchajcie, w dniu zamknięcia naszej, co Gutku, naszego turnieju, tak? Nie turnieju, konkursu. Wita się z Wami Gutolek, przywitaj się. No i komisja w składzie sędziowskim, do kogo tam mamy, Gutku?
Na bramce Czech, Terry, Nani i Wilshere.
No. A Wilshera nie widzę w ogóle, Gutek, przysuń go kawałek. Nie, z tyłu, kto jest ostatni? Czecha w ogóle nie widać, słuchaj, bo go zasłoniło. Słuchajcie, ta brygada będzie, słuchajcie, czuwała nad prawidłowym przebiegiem naszego losowania. Ja w tym momencie...
O, dwóch z tego, z Chelsea.
Tak, ja w tym momencie, słuchajcie, ustawiam ten... Gutku, siadaj sobie tu z boku, żebyśmy nie zasłaniali monitora. Siadaj tam, weź sobie coś do pisania. Słuchajcie, będziemy robić rozstrzygnięcie w konkursie. Jest 17:48. Powiem Wam, że tak, byłem dzisiaj w pracy i tak naprawdę nie mam w ogóle czasu na face, co widać zresztą tutaj. Coś tam próbowałem Wam z pracy odpisywać, ale to tak sobie mi wychodziło. W związku z tym teraz przechodzę na stronę naszego fanpage'a Kuba Gucio Szabłowski i będę patrzył, co się tam, słuchajcie, zadziało. Natomiast coś strasznie przymula komp. Co się dzieje? Halo, halo, Włodku. Jak mnie słyszysz, jak mnie słyszysz? Mamy. Słuchajcie, w każdym bądź razie tak, jak wiecie, konkurs był z okazji 8000 widzów, czyli 8K. Było 8130.
Tato, a jaki w ogóle był konkurs?
Popatrz, zaraz Ci powiem, Guteczku, którą rocznicę ma KS Talent. Ty nawet nie wiedziałeś, bo to się odbyło szybciutko, jak byliście w szkole. Natomiast, Gutku, na fanpage'u mamy w tym momencie, przepraszam, na YouTube mamy 8252 subskrypcje. Niesamowity wynik. Słuchajcie, zbliżamy się do 4 milionów wyświetleń. Jesteście niesamowici. Ktoś tutaj pyta, czy w strefie naszej sprzedaży można kupić legendę. Tak, dzisiaj zaraz przejdziemy tam, słuchajcie. Ale najpierw skupmy się na tym, ilu z Was wzięło udział. Tu już bardzo dużo z Was pisze. Ja muszę szybciutko to usuwać, słuchajcie, czyli gdzieś tam wyłapaliście, że jesteśmy.
Dzisiaj Zagłębie wygrało 2-1.
Zagłębie wygrało 2-1 i przez chwilę jesteśmy liderem, słuchajcie, dopóki Termalica jutro nie zagra.
Czekaj, zbliżę.
Ale nie trzeba, nie zbliżaj, jest okej, Gutku. Nie zbliżaj.
Nie widać w ogóle.
Nie widać w ogóle? Słuchaj, no bardziej już zbliżyć nie mogę, natomiast ja myślę, że jak będzie to... Nie, widać, Guciu.
Tak.
Tak, tak jest cały monitor, natomiast jak ktoś będzie to oglądał w ramach dużego, to będzie widział. Także wróciliśmy na chwileczkę na fotel lidera, zobaczymy reszta w ręce Termaliki.
O, dwa razy byliśmy już liderami.
Słuchajcie, w związku z tym tak, przypominam, o co chodziło w konkursie. Trzeba było polubić stronę, wpisać w komentarzu pod zdjęciem odpowiedź na pytanie konkursowe według takiego wzoru, słuchajcie, koniecznie podać cyfrę 1, 2, 3, 4, bo spodziewałem, czy 5, 6, 7 i tak dalej kolejną. Chodziło nam o to, słuchajcie, że na przyszłość jak będziemy robić konkursy, a tak dużo was osób w nich bierze udział, zobaczcie, 2442 odbiorców, to w tym momencie ułatwicie nam po prostu pracę. Musisz wyjść, bo zasłaniasz kamerkę. W tym momencie ułatwicie nam pracę przy losowaniu, dobra? Żeby odcinek z konkursu nie był siedmioczęściowy.
I teraz trzeba było powiedzieć, słuchajcie, ile czasu istnieje nasz klub KS Talent. Ja teraz napiszę oficjalną informację, że zamykamy konkurs. Zobaczcie. Zamykamy konkurs. Tam będzie się pojawiała godzina z naszym uśmiechem. I teraz napiszę, że nagrywamy filmik. Nagrywamy film. Także wszystko jest, słuchajcie, w czasie rzeczywistym. Mamy w tym momencie godzinę 17:50. Guteczku, boję się, że zasłaniasz chyba monitor.
Nie, nie zasłaniam.
Nie zasłaniasz? Nagrywamy film. Dobra, poszło. I teraz słuchajcie, 17:50, czas na rozstrzygnięcia. Zadaliśmy pytanie, ile czasu istnieje nasz KS Talent Bolesławiec. Myśleliśmy, że będzie to dla Was bardzo proste zadanie. Uwaga, zmyliła Was data na szaliku 2012. Natomiast muszę Wam powiedzieć dokładnie.
To jest 2011 grudzień.
Słuchajcie, 3 lata istnieje KS Talent. Tyle, ile Gutek trenuje. Gutek w grudniu będzie miał trzeci rok treningu. Zaczynał jako pięciolatek, teraz ma 8 lat. Jeżeli ktoś z Was pisał, słuchajcie, 2 lata, no przykro mi, 2 lata, nie załapiecie się do losowania nagrody.
Co znaczy numer 153?
No, tatuś przed chwilą mówił, a ty tego nie słuchałeś. Prosiłem, żeby każdy podawał numer kolejny do losowania. Nie będziemy wpisywać imienia, nazwisko, tylko kolejny numerek i będziemy losować z numerków. Ja w tym momencie, kochani, otwieram zdjęcie i Gutku, przygotuj się, będziemy pisać wszystkich tych z Was, którzy podali prawidłową odpowiedź, czyli 3 lata.
To pewnie będzie mało osób.
No, zaraz zobaczymy, kochani. Ja w tym momencie tak, tu jest 5 godzin temu, ktoś mówił przed chwilą, czyli lecimy tak. KS Talent Bolesławiec został stworzony w 12 roku, a więc będzie to druga rocznica wspaniałego klubu. Dziękujemy Ci, ale niestety, słuchajcie, trzecia rocznica. Jedziemy dalej. 2 lata, 2 lata, 2 lata. Zobacz więcej komentarzy. W związku z tym na razie nie mamy jeszcze nikogo, kochani. Czekajcie, bo ten komp dzisiaj zamula. Oczywiście nagrodą główną jest koszulka, w której ja i Gutek dzisiaj, słuchajcie, jesteśmy na odcinku. Jedziemy dalej. Oskar pisze 2 lata. Łukasz podał tylko numer, ale nie podał, słuchajcie, ile lat. Nie, podał poniżej, ale niestety nie zgadza to się. 2 lata. Najczęściej padała odpowiedź 2 lata, kochani. Natomiast jeszcze raz mówię, to było 3 lata. I teraz tak, tutaj znowu mamy drugą rocznicę, numer do losowania 100, druga rocznica, druga. Najczęściej mamunia padała odpowiedź 2 lata. Natomiast zobacz, czy Gutek nie zasłania w tej chwili, jak tam gdzie stoi. Bo chodzi o to, żeby sam monitor było widać.
Zasłaniam?
Ok. Słuchajcie, 2 lata, 2 lata, 2 lata, w grudniu 2 lata, no. Mówię, zmyliła was data na naszym szaliku i w nazwie klubu. KS Talent 2012. KS Talent obchodzi drugą rocznicę, druga rocznica, druga rocznica, druga. Uwaga, jedziemy dalej. KS Talent powstał w 12 roku, więc to druga rocznica. KS Talent obchodzi 12 rocznicę, drugą rocznicę, drugą rocznicę, druga rocznica. No, kochani, i dlatego myślałem, że wpisując te numerki bardzo nam ułatwicie zadanie.
<laughs> A to w ogóle nawet...
Natomiast w tym momencie, kochani, druga rocznica, druga rocznica, druga rocznica. Wszyscy solidarnie pisaliście druga rocznica.
Niesamowici jesteście. Mamy 56 komentarzy, na razie nie pojawił się nikt. Kto będzie miał fajną koszuleczkę, lecimy dalej. Druga rocznica, druga, druga rocznica, druga rocznica. Znowu mamy 2 lata. Druga rocznica, druga rocznica. Z tego co wiem, bo tam podglądała trochę nasza mamusia, to rzekomo ktoś tam, słuchajcie, trafił z odpowiedzią w trzecią rocznicę, szczególnie na początku, kiedy konkurs się tylko pojawił.
No, pamiętam.
Natomiast większość jednak podaje, słuchajcie, druga rocznica. Jedziemy dalej. Druga, KS Talent istnieje od 2 lat. Druga rocznica, druga rocznica, druga rocznica. Jedziemy dalej. Druga, druga, druga. No, kochani, widzę, że ta druga tutaj mocno...
Tata. Każdy chciał koszulkę.
Tak, tak, córciu.
Co nie, tata?
Tak, córeczko. Druga rocznica. Teraz mamy tak, drugą rocznicę. Jest, mamy pierwszy raz.
Kiedy idziecie otwierać?
Zaraz, zaraz, córeczko, teraz zejdź, bo tu kamerką zasłaniasz cały monitorek.
Jaki numerek?
Słuchajcie, Kuba Lipiec, tak, proszę zapisać.
35.
Mamy pierwszą poprawność odpowiedź.
Zapisać Kuba Lipie 35.
Tak, wpisz 35 i Kuba Lipiec. Kubuś, w tym momencie prawidłowo wpisałeś odpowiedź. Gratulujemy Ci. Pierwsza osoba poprawnie wpisała, prawidłowo wpisała nazwę. Idziemy, znaczy nie nazwę, kochani, tylko czas. Wszędzie jest, idziemy dalej. Druga rocznica, tak.
Ile? 35?
Druga rocznica, druga rocznica. Rocznica trzecia. Mamy Jacek Rusin numer 4, proszę wpisać.
Jacek Rusin.
Następna poprawna odpowiedź. Gratulacje, Jacku. Bardzo uważnie śledziłeś. No było to podchwytliwe przez tą datę, kochani. Czyli Jacek Rusin numer 3, przepraszam, numer 4. Idziemy dalej. Teraz tak, druga rocznica. Słuchajcie, numer 100 mamy. Kuba Bodziński, rocznica trzecia.
Czekaj, Jacek Rusin. Ile?
Jacek Rusin, numer 4, Gutku. Gutek jest komisarzem, zapisuje wyniki.
Co dalej?
Dalej mamy Kuba Bodziński, numer 100. I to jest rocznica trzecia również wpisana. Jedziemy dalej, słuchajcie. KS Talent został stworzony 12, a więc będzie to druga. Słuchajcie, kolejna osoba dobrze wpisała. Adam, możesz pisać, Guciu?
Czekaj, piszę 100.
Adam Radzikowski, numer 20.
Adam.
Adam Radzikowski, numer 20. Mhm. Tu też padła prawidłowa odpowiedź. Teraz idziemy dalej, kochani. Tu jest 2 lata. 2 lata, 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 2 lata. Lecimy dalej.
A jaki numer miał Adam? Radzikowski?
100. Nie.
Nie.
Nie zapisałeś?
Nie, bo mi nie mówiłeś.
Adam Radzikowski miał numer 20.
Teraz idziemy dalej, słuchajcie. 2 lata, 2 lata, 2 lata, 2. Szukam cały czas trójki, kochani. Natomiast nie widzę, nie widzę. 2 lata, 2 lata. Uwaga, jest to druga rocznica. Jedziemy dalej. To jest druga rocznica. Uwaga. Mariusz, słuchajcie, wie, że to trzecia rocznica. Mariuszowi łatwiej, bo jest z KS Talent. Słuchajcie, mało tego, wpisał datę Mariusz Dziuba.
Jaki?
Nasz Mariuszek, no Mariuszku, gratuluję, będziesz brał udział o koszulkę, wpisuj Mariuszka. Mariusz trenuje z naszymi młodzikami.
Jaki numer?
No wpisz Mariusz Dziuba 73, Igora brat. Mariuszek, słuchajcie, bardzo sympatyczna postać, trenuje razem z nami, jest od Gutka, co prawda 5 lat starszy, jest w młodzikach, właściwie już nawet w trampkarzach, nie młodzikach, bo on jest 2000, zdaje się, pierwszy albo 2000 rok, dał numerek 73.
Jaki numerek dał? Właśnie, tato, ja myślałem, że wszyscy z KS Talent by to mieli.
Słuchajcie, i on wpisał wspaniale datę powstania klubu. 17 grudnia 11 roku, kochani. Wtedy był Gutek po raz pierwszy na treningu.
Ale dał podpowiedź.
Tak, no dał wam niesamowitą podpowiedź, ale idziemy dalej. Słuchajcie, nikt z niej dalej nie skorzystał, bo dalej są dwójki, dwójki.
Patrz.
Teraz tutaj ktoś wyliczankę całą zrobił, kochani, nie wiem jak tutaj ją przelecieć. No lecimy dalej. Słuchajcie, tu jest 2 lata, 2 lata. Maciek napisał numer 1, ale nie napisał nic więcej. Czy to jest już ostatnia? Tak, to jest już ostatnia, słuchajcie, podpowiedź. W związku z tym ile, Guciu, jest osób?
5 osób.
5 osób. W takim razie proszę zrób teraz 5 małych karteczek, wpisz każdego jedną numerę, no, wytnij czy urwij i zaraz idziemy do losowania, słuchajcie.
Wyciąć.
W związku z tym dziękujemy Wam pięknie za zabawę w naszym konkursie. W tym momencie, tak jak mówię, konkurs został zamknięty, nie jest to ostatni konkurs, który się na naszym fanpage trafił. Za momencik ta koszulka trafi, słuchajcie, do jednej z 5 osób. Gutek robi teraz 5 losów, a ja w tym momencie, kochani...
Trzymaj lipiec.
Tak, Guciu teraz ładnie rozrywa.
Tata, to będę mogła też? Będę mogła też? Ja się bardzo lubię robić.
Tak, oczywiście, że tak. Słuchajcie, natomiast ja
Bo ja potrzebuję przejść kanał.
w tym momencie, słuchajcie, próbuję się przetransportować.
Tata, nie mam
Troszkę będzie wam się teraz w oczach mieniło, bo ja się przetransportowuję do naszego studia filmowego. Kochani, Gutek szykuje losy, a ja w tym momencie, uwaga, przenoszę się tutaj. Nie poznacie tego kątka, wyobrażacie sobie, nie ma boksów na okna.